Witajcie kochani. Nasz zdrowy kanał A T V B funkcjonuje przede wszystkim dzięki waszemu wsparciu. Jeżeli moglibyście dołożyć swoją cegiełkę na utrzymanie i rozwój A T V B, to numer konta jest na planszy i w opisie pod filmem. Śliczne dzięki za każdą wpłatę. Osobne wielkie podziękowania dla osób już wspierających nasz zdrowy kanał. Piękne dzięki. Pozdrowionka słoneczne. Wszystkiego dobrego. Artur.
Witajcie kochani na zdrowym kanale A T V B. Co dziś? Dziś to ja jestem gościem w firmie IODICA u Mirka Surmy. Witam Cię, Mirku.
Witam Cię serdecznie, witam Państwa również.
Mirek jest od dłuższego czasu naturopatą, czyli się wykształcił, ma więcej wiedzy, oczywiście jest pasjonatem jodu. Będziemy rozmawiać o jodzie. Yy, Wiele odcinków już zrobiliśmy, nagraliśmy razem, razem z Mirkiem. To Wam pokażę tutaj gdzieś, yy, będzie karta, czyli ta tak zwana playlista. Jeżeli będziecie chcieli obejrzeć sobie wcześniejsze odcinki, to zapraszamy. A dziś to jest zwykły, prosty, fajny, ciekawy temat, czyli jod dla zdrowia. Ale żeby wrócić trochę do y, poprzednich odcinków, żeby tak w dwóch, trzech, czterech zdaniach powiedzieć, o co chodzi z tym jodem. Mirku, poproszę Cię o zwykłe, proste pytanie. Po co nam jod? Jod? Po co nam jod? Po co nam jod do organizmu? Na zewnątrz, do wewnątrz, czy smarować? O co tu chodzi?
Arturze, Szanowni Państwo, z założenia chodzi oczywiście o zdrowie. Jod jako jeden z szesnastu podstawowych pierwiastków jest niezbędny do życia każdego z nas. Oczywiście zadałeś pytanie, jaką drogą przyjmować jod? Oczywiście tylko i wyłącznie drogą pokarmową.
I po co nam jod?
Po co służy nam jod? Przede wszystkim służy nam do produkcji hormonów. Bez jodu nie jesteśmy w stanie poprawnie funkcjonować, czyli nie jesteśmy w stanie uruchomić w pełni układu hormonalnego poprzez tarczycę. Należy zwrócić szczególną uwagę na to, że zanim jod dotrze do tarczycy, musi przejść przez całą magistralę układu pokarmowego, począwszy od żołądka, skończywszy na jelicie cienkim. W każdym z tych organów w drodze, w przewodzie pokarmowym pełni swoją rolę, tak jak i w żołądku, który Jod służy do regulacji kwasowości żołądka, tak i w jelicie cienkim, gdzie przede wszystkim reguluje mikrobiotę jelitową, czyli redukuje nadmiar drożdżaków w jelicie cienkim, redukuje grzyby i różnego rodzaju patogeny. W dobie dzisiejszej niezbyt zdrowej diety, która jest przesycona dużą ilością cukrów prostych, dużą ilością węglowodanów, dochodzi do tego oczywiście duży nadmiar chemii, którą spożywamy w wysoko przetworzonym jedzeniu. To sprzyja temu, że w naszych jelitach następuje deregulacja, a jod jest jednym z pierwiastków, który stabilizuje nam mikrobiotę jelitową. Pomijając fakt, że jelito cienkie także ma receptory na jodki, to zapobiega to rozszczelnianiu w przyszłości jelita i przedostawaniu się właśnie patogenów do krwiobiegu. Jeżeli mówimy o dalszej wędrówce jodu, to oczywiście część z tego jodu przyjętego poprzez pokarm służy jako zasilenie wszystkich naszych komórek w ciele, w organizmie, jak i tych narządów, które potrzebują formy jonowej. Tam w pierwszej fazie następuje rozbicie jodków do formy jonowej jodu i między innymi w pierwszej kolejności ten jod zasila nam, nie nam, mi nie, ale kobietom, piersi kobiece, gdzie jest to główny magazyn właśnie jodu jonowego. Dalsza część tego, tych jodków wędruje poprzez krwiobieg do tarczycy i tam następuje to właściwe uruchomienie hormonów, czyli tarczyca każdego organizmu żywego, w tym ludzkiego, wychwytuje tylko i wyłącznie jodki. Jest to jodek potasu i jodek sodu. Ewentualnie jeszcze może rozbijać jodany bądź śladowo jod organiczny, czyli jod połączony z węglem. Innych form tarczyca nie przyjmuje i nie rozkłada do stopnia, żeby można było wyprodukować hormony. A żeby można było wyprodukować hormony, należy spełnić kilka warunków, dzięki którym te hormony powstają, bo musicie Państwo pamiętać, że jod jest tylko paliwem, takim katalizatorem do tego, żeby można było wytworzyć, ponieważ hormon jest zbudowany i z atomów jodu, i z białka. A żeby to białko na bieżąco było w organizmie i w tarczycy, należy uzupełniać w codziennej diecie aminokwasy egzogenne, Szereg pierwiastków, które odgrywają kluczową rolę przy produkcji hormonów. Jest to cynk, jest to selen, są to witaminy z grupy B, jest to magnez, są to kwasy omega trzy, jest to żelazo i to są główne składniki, które powodują to, że te hormony jesteśmy w stanie zacząć produkować. Porównując to do terapii zastępczej hormonalnej, to proszę pamiętać, że wprowadzamy tam tylko i wyłącznie lewotyroksynę, czyli hormon T cztery, który potem musi się przekształcić w hormon T trzy, a żeby się to przekształciło, muszą być sprzyjające warunki. Ponieważ są to hormony syntetyczne, więc na dobrą sprawę człowiek, który bazuje na takiej terapii zastępczej, ma jedynie wyregulowany poziom prehormonu, czyli hormonu, prehormonu T S H z przysadki mózgowej, który reguluje nam wytwarzanie hormonów bądź ograniczenie wytwarzania hormonów, czyli tak zwana jest nadczynność bądź niedoczynność tarczycy i ona jest uzależniona właśnie od tego hormonu T S H. To tak w skrócie, czyli szereg, szereg y, dobroczynnych y, i prozdrowotnych y, zastosowań jest z tego, że ten jod uzupełniamy, ale każdego dnia, ponieważ organizm nie magazynuje jodu.
A może tak przewrotnie, przewrotnie. Nie ma jodu w organizmie, mamy, mamy niedobory. I co się dzieje? Jakie są objawy, że nie ma?
Klasycznym, takim podstawowym objawem, gdzie sami możemy zdiagnozować, że coś się dzieje z organizmem, to jest stała obniżona temperatura ciała, która oscyluje w granicach trzydzieści sześć i trzy. Jest suchość skóry, obniżona jest witalność organizmu, czyli spadek energii, senność, bardzo często przechodzi to w apatię, w depresję, plus tego łamliwe paznokcie,
Włosy?
wypadające włosy, tak, wypadające włosy, plus oczywiście szereg innych schorzeń, które na pozór nie, nie potrafimy zweryfikować, że jest to przyporządkowane do tego, że mamy zaburzony, zaburzoną produkcję hormonów, bo cały nasz organizm funkcjonuje dzięki produkcji hormonów, czyli wytwarzaniu w późniejszym etapie energii poprzez mitochondria A T P, czyli metabolizm na poziomie komórkowym. A za to odpowiada właśnie hormon, szereg hormonów, nie tylko jeden, bo tarczyca produkuje pięć hormonów, co jest bardzo ważne, czyli T jeden, T dwa, T trzy, T cztery plus kalcytoninę i każdy z tych hormonów pełni swoją funkcję w organizmie. Nie można tego przyporządkować, że dostarczymy w terapii zastępczej T trzy, T cztery, przepraszam, i to nam załatwi sprawę, bo tam nie załatwi w żadnym wypadku sprawy. Z naszych obserwacji poprzez monitorowanie naszych klientów wiemy, że będąc na terapii zastępczej hormonalnej i przyjmując dowolny preparat przez długi okres czasu, nie pozbywamy się objawów niedoczynności tarczycy, czyli mamy zwiększoną masę ciała, mamy tą senność, mamy brak energii, mamy wypadające włosy i szereg, szereg tych objawów, które właśnie odpowiadają za niedoczynność tarczycy.
Mhm.
To samo dzieje się przy nadczynności tarczycy, bo przy nadczynności tarczycy oczywiście też powinniśmy uzupełniać jod. To nie zwalnia nas od tego, że e, mając nadczynność, e, nie mamy uzupełniać jodu. No oczywiście, że nie, nie uzupełnimy, bo go nie ma w glebie, czyli nie ma go w pożywieniu, tak? E, to oczywiście jest szerszy temat, jeżeli mówimy o przyjmowaniu jodu i w jakiej formie my przyjmujemy z pokarmów, bo nie zdajemy sobie sprawy, znaczy Państwo sobie nie zdają sprawy, że y, spożywając ryby nie dostarczamy w stu procentach właściwego jodu. Y, to samo dotyczy roślin, bo to już są, jest jod przetworzony, niekoniecznie y, dobrze przyswajalny przez organizm ludzki.
No tak, ale w dobie naszej tej cywilizacji, yy, czy ryby są naprawdę zdrowe?
Y, Arturze, odpowiadałem na to pytanie nieraz. Lepiej jeść cokolwiek niż nic i to jest bezdyskusyjne. Lepiej jakąkolwiek ilość jodu w postaci jodków dostarczyć, niż nie dostarczać go w ogóle.
Mhm.
Oczywiście nie ma ani w wodzie morskiej, ani na lądzie pożywienia, które spełnia normy takie, że są wolne od toksyn, od metali ciężkich, od mikroplastiku. Oczywiście są uprawy super ekologiczne, wyizolowane od czynników zewnętrznych, na własnym podłożu, pod zadaszeniami w tunelach, gdzie faktycznie, ale one są przetwarzane już na sproszkowane suplementy, a nie jako żywność, która jest u nas na półkach. To musimy sobie z tego zdawać sprawę, że to, co jemy, jest uzależnione od tego, co, czym jest nawożona gleba, czyli co przyjmie roślina. A jodu nie ma w całej Europie. To powtarzałem od zawsze, że ani jodu, ani selenu nie ma w całej Europie, więc nie możemy mówić, że przyjmujemy jod z roślin, skoro w roślinach lądowych nie ma tego jodu. W rybach? Oczywiście. Tylko że należy sobie zdawać sprawę z tego, że przyjmując jod, czyli jedząc ryby, przyjmujemy jednocześnie i antagonistów jodu, czyli chlor, brom lub fluor, grupę metali ciężkich, które są w wodzie. Woda morska składa się z stu siedemdziesięciu pierwiastków. Mamy całą tablicę Mendelejewa, więc trudno, żeby ryby nie miały tego ani algi w, w sobie.
Plus dodatkowo no, obecnie chyba wszędobylski albo w dużej mierze czyniący duże zło, to jest mikroplastik. I to nam spowalnia wchłanianie jodu. Przyjmując jod z ryb, jedząc i jedząc, przyjmując jednocześnie grupę halogenów, spowalniamy wchłanianie i tak małą ilość tego właściwego jodu, czyli w postaci jodków. Czyli nie uzupełniamy jodu. Poprawnie.
Mówimy o wchłanialności, bo twój, twój jod w firmie IODICA jest w płynie.
Tak.
A widziałem ostatnio wiele, wiele firm, które wypuściło na, na, na rynek jod w formie pastylkowej.
Mhm.
Jak to się odnosi, jak odniesiesz się do tego?
<laughs> No, pozytywnie, <laughs> bo też to śledzę, też to zauważyłem, bo jak wprowadzałem jodikę na rynek, to suplementów z jodem było bodajże sześć, teraz chyba jest ich sześćdziesiąt sześć, czyli na kanwie popularności tego, co się ostatnio działo, oczywiście wiele...
Jakie mogą być różnice? Ale w płynie jest tylko IODICA.
Nie, jest, są, są jeszcze dwie firmy i one były nawet przed Jodiką.
Są inne? Aha.
Oczywiście są to produkty syntetyczne tak samo. Natomiast no, w jakim stopniu pełnimy swoją rolę, mówimy tu oczywiście o wchłanialności, bo powtarzamy to zawsze, zresztą zawsze promujemy naturę, że nie ma nic lepszego yy, o, niż dostarczenie tego, co jest najbardziej zbliżone do form naturalnych.
Mhm.
Czyli jeżeli wprowadzamy jakiś związek chemiczny w postaci chociażby jodków, tak jak w jodice, to należy pamiętać, że IODICA dlatego ma taką wysoką wchłanialność, bo ma grupę innych pierwiastków, czyli tło biologiczne, które organizm traktuje tak i organizm traktuje jako pokarm, czyli coś bezpiecznego i w stu procentach wchłanialnego, wchłanialnego.
Tych towarzyszących, tak?
Natomiast co do tabletek, odbiegliśmy od tematu. Oczywiście tabletki należy podzielić na dwa rodzaje. Syntetyczne, gdzie w większości jest jodek potasu tylko, i pochodzenia naturalnego, czyli tabletki ze sproszkowanych alg, kelpu bądź innych dowolnych, które zawierają jod. I teraz tak, przechodząc na syntetyczne, to wiemy jedną rzecz, że tam, gdzie jest tylko jodek potasu, no to wiadomo, że jest to syntetyk, dlatego że w naturze jodki występują zazwyczaj podwójnie, czyli jodek potasu i jodek sodu. I to już organizm wie, że to jest naturalne. Obydwie te formy są jak najbardziej poprawne i y, czy dostarczymy jodek potasu, czy jodek sodu, to tarczyca to wychwyci. Jodek potasu syntetyczny już jest traktowany przez organizm jako częściowo intruz. I kiedyś w jednym odcinku wspominałem, że jeżeli tarczyca przyjmuje syntetyk, to ma problem nawet z rozszczepieniem y, potem y, tego jodku potasu, czyli jodku sodu. A z założenia syntetyczne formy związków chemicznych są wchłaniane na poziomie dziesięć do piętnastu procent, prawda? Więc przy normach wyśrubowanych, jeżeli mówimy o jodzie sto pięćdziesiąt mikrogramów, to dostarczymy w tabletce piętnaście mikrogramów jodku. I jeszcze tarczyca to dodatkowo musi rozbić. Jeżeli mówimy o naturalnych, to oczywiście są tam jodki, są tam inne formy jodu, które już są przetworzone przez roślinę. Bo pamiętajmy, że roślina wchłania jodki, tak samo jak my uzupełniamy, a potem przetwarza dla własnych potrzeb. I osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent z tych form jodu są niewchłanialne przez ludzki organizm. A przynajmniej nie znam instytucji, która przebadała algi na stopień wchłanialności innych form jodu, które występują w roślinach, a jest ich około sześćdziesięciu. I dodatkowo wprowadzamy śladowe ilości skorupiaków, śladowe ilości metali ciężkich, czyli to samo co w rybach. Ale zawsze powtarzam, jeżeli mamy nie dostarczać nic, dostarczajmy cokolwiek, bo to jest dla zdrowia. Nawet jeżeli przyjmiemy dziesięć procent, to niech to będzie dziesięć procent, bo skutki niedoborów jodu są opłakane.
I na koniec tego odcinka poproszę Cię, Mirku, o prawidłowe dawkowanie jodu. Jak to powinno wyglądać przykładowo dla kobiety, która średnio waży, nie wiem, sześćdziesiąt kilogramów, mężczyzna, facet dziewięćdziesiąt kilogramów. Coś tak pi razy drzwi.
Ale wszyscy tarczyce mają taką samą. I tutaj właśnie nie mówimy, nie, nie ma znaczenia odwagi, natomiast e, normy normami, e, normy G I S-u podają sto pięćdziesiąt mikrogramów dla osoby dorosłej.
Tak? To nie ma znaczenia odwagi? A to sorry.
Dla kobiet w ciąży około dwieście pięćdziesiąt, dla dzieci trochę mniej.
Mhm.
Natomiast bezpieczne dawki oficjalne europejskie to jest do sześciuset mikrogramów.
Do sześciuset.
I do sześciuset i tego bym nie, nie przekraczał.
Jak to się ma w kroplach?
Jeżeli mówimy o jodice, to yy, przekłada się to na dwadzieścia kropel dla y, osoby dorosłej dziennie, oczywiście rozcieńczając z wodą, bo proszę pamiętać, że sam jod, który zakroplimy do jamy ustnej, yy, w efekcie wyjałowi nam florę bakteryjną w ustach, czyli nie, pozbawiamy się enzymów trawiennych już na początku, a to musi dotrzeć do, <laughs> musi dotrzeć do żołądka, gdzie w żołądku dopiero następuje ten właściwy rozdział jodków do tarczycy i jodu yy, w ściankach jelita roz, są rozkładane końcowo wszystkie związki chemiczne na pierwiastki, które krążą nam potem w organizmie.
Dziennie? Aha, a to ciekawe. Mhm.
dwadzieścia kropel dla osoby dorosłej.
Czy to ma znaczenie, że musimy dokładnie dwadzieścia kropli, czy możemy dziewiętnaście albo dwadzieścia trzy?
Nie. Możemy dziewiętnaście, możemy dwadzieścia trzy. Z naszych obserwacji wynika jedno. Każdy organizm reaguje na jod inaczej. Dla jednego dwadzieścia kropel będzie za dużo, dla jednego czterdzieści będzie za mało. Jest to uzależnione od stopnia yy, toksyzacji organizmu, stanu wątroby, stanu jelit i na początku w fazie wyjściowej, żeby organizm więcej tego, tych jodków przeznaczał na produkcję hormonów, Musi najpierw poradzić sobie z y, degrengoladą, jak to mówię, w jelitach, tak? I y, w innych narządach, między innymi w wątrobie, w układzie limfatycznym. Dopiero przechodzi dalej, y, więcej te, tych jodków trafia do tarczycy. Jeżeli prowadzimy hulaszczy tryb życia, złą dietę, yy, pijemy alkohol, papierosy, nadużywamy życia, nie spodziewajmy się, że dwadzieścia kropel nam na początku załatwi sprawę. Yy, bywa różnie. Pierwszym objawem, że jest za dużo tego jodu, to oczywiście są przyspieszona akcja serca, ponieważ jod wpływa na skurcz i rozkurcz serca, ale jeżeli jest go za dużo, następuje niepokój, poddenerwowanie i to jest pierwsza oznaka, żeby sfolgować, czyli tą dawkę obniżyć.
To ostatnie pytanie. Rano, wieczorem, przed posiłkiem, podczas posiłku, czy to ma jakieś to znaczenie? Jak najlepiej?
Najlepiej w godzinach porannych i po śniadaniu, dlatego że po śniadaniu, dlaczego?
Po śniadaniu.
Jest to czas, kiedy z wodą wypijamy.
Czyli dwadzieścia kropli do szklanki wypijamy sobie. Oczywiście po posiłku to trzeba odczekać godzinę, żeby nie rozwodnić pokarmu.
Nie, nic nie trzeba oczekiwać. sto pięćdziesiąt mililitrów, oczywiście według zasady, tak, nie rozcieńczamy, tak. Natomiast nie ma to jakiegoś znaczącego wpływu, bo nie pijemy tego litr, no chyba że kto będzie litr wody pił na raz, tak? Ale może oczywiście odczekać, rozcieńczyć to w wodzie i wypić po posiłku. To już wedle własnego uznania. Nie wszyscy lubią czekać tą godzinę <laughs> i trzeba dać im prawo wyboru. Natomiast masz rację. Żeby zachować jakieś kanony spożywania pokarmu, tak samo i tempa spożywania pokarmu. Najlepiej rano, dlatego że wtedy uruchamiamy ten cały proces energetyczny w organizmie, czyli następuje produkcja hormonów, podwyższona temperatura ciała, czyli wyrównuje się, dostajemy energii, witalności i ruszamy gdziekolwiek. Czy to do pracy, czy do nauki, gdziekolwiek. E, przyjmowanie jodiki w godzinach wieczornych może skutkować tym, że będziemy pobudzeni i będziemy mieli problemy, na przykład z zaśnięciem.
Jeżeli, by, jeżeli będziecie mieli jakieś pytania bezpośrednio do Mirka, to piszcie komentarze. Wiem, że Mirek wszystkie komentarze czyta i na pytania odpowiada.
I nawet odpisuję.
Odpowiada. Tyle w tym odcinku. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się cieplutko. Dzięki, Mirku, za ten odcinek.
Dziękuję, Arturze.
Słoneczka, miłości, uziemiajcie się i korzystajcie ze strony a t v b kropka p l, gdzie między innymi jest zakładka Studio Handlowe Sklepy, tam są rabaty dla widzów, od IODICI też jest rabat. Zobaczcie, sprawdźcie. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.
Pozdrawiam.
Witajcie kochani! Nasz zdrowy kanał A T V B funkcjonuje przede wszystkim dzięki Waszemu wsparciu. Jeżeli moglibyście dołożyć swoją cegiełkę na utrzymanie i rozwój A T V B, to numer konta jest na planszy i w opisie pod filmem. Śliczne dzięki za każdą wpłatę.